Siemanko wszystkim na moim kanale, mam dzisiaj dla Was bonusowy odcineczek, mianowicie zostały mi dwa cyrkoblicy, jeden od Tropika i jeden od Komety. Mianowicie przetestujemy sobie, jak są dość silne, mocne. Jedną wytestujemy na takiej stalowej, dość twardej bańce, a drugi przetestujemy na takiej delikatnej blaszce. Zobaczymy, czy cyrkoblice dadzą rozwalić owe baniuszki. Zapraszam do oglądania. Bańka z delikatnej blachy, widzę, wytrzymała, ale patrzcie, co się z nią stało. Jaka piękna kuleczka. Jeszcze trochę by ją rozerwało. Do granic maksymalności ją, jak to się mówi, nafucyło.
Oj, ciepło.
A gorąca?
No też.
Dobra, teraz jedziemy z drugim cyrkoblitzem. A teraz bierzemy cyrkoblitza od Tropika.
A więc i drugi cyrkoblitz od Tropika nie dał rady, ale patrzcie, co się z tą bańką stało. Jaka się zrobiła okrąglutka. Oczywiście bardzo gorąca, nie ma co dotykać.
Ale jak było słychać, jak wypukuje.
Ja cię nie pierdzielę, ale ją wygniotło fajnie. No tak jak tą, z tej to jeszcze dymek leci, patrzcie.
A ta farba tu się.
Nie idzie odkręcić. Mam nadzieję, że wam się owy filmik spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Trzymajcie się ciepło. Na razie.